Siema, drodzy, na dzisiejszym odcinku otworzymy sobie ponownie trzeci raz Fatpack z kolekcji Top Class 2025 od Panini. Mamy tutaj 24 karty i dwie Holo Giant. Z klubów mamy Liverpool, Manchester City, Bayern, Inter, Al Nassr i Real Madryt, a z narodowości Argentyna, Anglia, Francja, Niemcy, Włochy i Hiszpania. Mam na ten moment Holo Giant tylko 8 sztuk i Wam ich pokażę. Pierwsza karta Barella z Interu, Cristiano Ronaldo z Al Nassr, Mbappé z Realu Madryt, Rodrigo z Realu Madryt. Wszystko zapominam. Tu. Mike Maignan z Francji. Florian Wirtz z Niemców. Havertz z Niemców. I ostatnia karta Holo Giant. Williams z Hiszpanii. I mam jeszcze trochę kolorków, czyli Ronaldo złoty, Unbeatable z Al Nassr, Bellingham czerwony z Anglii i powtóreczka Bellingham z Anglii czerwony. Dobra. I zaczynamy. To sobie otworzymy. Tu już widać jakieś karty. I chciałam Wam powiedzieć, tylko zapomniałem. Bardzo Was przepraszam, że my zrobimy sobie pojedynek. Dobra. I widzę już tu pierwszą nową kartę, Holo Giant. I dobra, zaczynamy. Będziemy szukać Liverpoolu. Alisson z Liverpoolu. Holo Giant pierwsza. I też Liverpool Szoboszlai z Liverpoolu. To są moje nowe karty.
No i dobra, zaczynamy od pierwszej karty, czyli to jest Harry Kane z Bayernu. Nie kolorek, ale dobra. Dalej, Cubarsi, Future Star, Unbeatable ten był Harry Kane, przepraszam. Cubarsi, Future Star z Hiszpanii. Emiliano Martinez z Argentyny, Max Power, Masterclass, przepraszam. Dalej, João Palhinha z Bayernu Monachium, Max Power. Saka z Anglii. Frattesi z Interu, Electric. Winner Rodri z tego Hiszpanii, Winner. Upamecano z Francji, Max Power. Haaland, Impact Hero z Manchester City. Tonali z Włoch Electric. Max Power Buongiorno z Włoch. Coman z Bayernu. I teraz bazowaczki. Declan Rice z Anglii. Lisandro Martinez z Argentyny. Lo Celso z Argentyny. Tonali z Włoch. Nubel z tego Niemców. Gravenberch z Liverpoolu. A przepraszam, poczekajcie, bo muszę poszukać kart. Może były tam, na pewno były chyba z Liverpoolu. A nie, dobra, nie było. No to możemy dać, na jakiej to jest pozycji? Aha, no to to. No, możemy tak robić. Teraz tak możemy. Gonzales z Argentyny. Luis, moja nowa karta z Manchester City. Füllkrug z Niemców. Ferran Torres z Hiszpanii. Gnabry z Niemców. I ostatnia karta, czyli Savinho, Manchester City. Jeszcze raz sprawdzę, żeby tam coś mi się nie pomyliło. Dobra. Wygrał Szoboszlai. I to wszystko na tym odcinku. Pa, do zobaczenia, cześć!